O. No siemaneczko, mordeczki, z tej strony DziKSuS, witam was na kanale DziKSuS ale gry. Dzisiaj będę grał w BedWars z widzami. Więc jak chcecie ze mną pograć sobie, to chętnie z wami zagram. O! Siema Patryk Oficjal, no siemaneczko, jak tam? Wyciszony jesteś, już nie. Słychać mnie? Słychać? Siemaneczko, Patryk, ja lecę na Bedwarsy, a ty? Czekaj. Laguje trochę transmisja. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj mi totalnie ścina. Dobra, odpaliłem. Co teraz? Dobra, jestem Patryk. Słuchaj, Patryk, grasz ze mną na Bedwarsach, bo idę właśnie na Bedwarsy. Słuchajcie, czy ktoś chce solówkę? Mordeczki, zostawcie łapę w górę, siemaneczko. Siemaneczko, Patryk. Patryk. Siemaneczko. Tak, też, okej. Dobra, to ja idę na arenę Soro i arenę 1 versus 1. A nie, czekaj, bo ja tutaj z Jacobem nie chcę. A nie, dobra, jednak nie. A, debil ze mnie. 1 versus 1. No kurde, nie chcę z Jacobem. Nie teraz. No nie wiem. To nie, dobra, to idę jednak. Dobra. Znaczy nie rozgrzewkowy, z Jacobem tutaj walnę. Tutaj Jacob to jest tego, mordeczka, spoko, typo, sponsor, ze mną sobie gra. Ogólnie on jest mega dobry, ale dobra. DC, no ok. Czekaj, cię widzowie odpalę DC, bo jestem z nim połączony, o jest. No. No siema. Siema.
Halo, halo.
No halo, halo, siema. Nagrywam transmisję obecnie.
Na czym?
Na OBS-ie, na YouTubie. Mi pokazuje pulpit swój na live. O kurde, rzeczywiście pokazuje. A
Co pokazuje?
zaraz powinien być Discord.
Czekajcie, a zbagował mi się pulpit. Znaczy gra. Znaczy, o, nieważne, dobra, czekaj. Powinno zaraz, a teraz być widoczne. Albo OBS się, no rzeczywiście widzę. Ech, mój ekran monitor główny powinno teraz. Kurde. Czekaj. Ach.